Tour de Pologne. Całe oczy kolarskiego świata będą skierowane w stronę Polski. 77 razy kolarze wyjeżdżali na polskie szosy. No i tym razem także ma to się odbyć w takiej dziwnej atmosferze, bo covidowej. O szczegółach za moment, ale mamy naszego wysłannika. Szymon Oślizło się przygląda, jak wygląda kocioł czarownic, a więc Stadion Śląski przed startem turu, bo tam właśnie jutro rozpoczynamy. Powiedz, czy wszystko już nasmarowane, czy łańcuchy przygotowane, czy kolarze są gotowi?
Dobry wieczór, wszystko dopięte prawie, że na ostatni guzik, to znaczy tu jeszcze trwają przygotowania i trwać będą pewnie przez całą noc i jutro o poranku. To wyjątkowe Tour de Pologne z kilku względów. Przede wszystkim to największa impreza kolarska, która odbywa się w tym wyjątkowym pandemicznym roku. Żadna inna się jeszcze nie odbyła. Odbywa się w pełni w tym reżimie sanitarnym. Odbywa się też niestety w rok po tej tragedii, która miała miejsce w Bełku, w województwie śląskim, gdy zginął młody zawodnik z Belgii. Dlatego też jutro jego pamięć zostanie tu uczczona właśnie na Stadionie Śląskim i po raz pierwszy w historii turu rusza on właśnie z kotła Czarownic. Jutro stąd z Chorzowa jadą kolarze do Piekar Śląskich, dalej do Ogrodzieńca, później Sosnowiec, no i Katowice. Mekka sprinterów to miasto, które oni uwielbiają, bo tu można naprawdę bardzo duże prędkości osiągać. Zachęcamy, by oglądać transmisję na antenach Telewizji Polskiej.
Zdecydowanie czujemy się zachęceni. Mamy nadzieję, że tak właśnie wszyscy Państwo zrobicie. A z nami goście, którzy zarekomendują to, że warto spędzić czas albo na trasie kibicując, albo przed ekranami, gdzie bezpiecznie jeszcze. Razem z nami Maciej Kurzajewski, TVP Sport. Dzień dobry, Maćku, witaj. Adrian Kurek, kolarz, który miał okazję ścigać się w Tour de Pologne nieraz. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Leszek Szyszkowski, trener kolarstwa, kłaniam się.
Witam serdecznie.
Panowie, to będzie ogromny sprawdzian dla całej kolarskiej braci. To pierwszy wielki wyścig, jeżeli chodzi o pandemię COVID-19. Pytanie, czego możemy się spodziewać z tego kolarskiego punktu widzenia? Adrian Kurek, bardzo proszę.
Cóż, tegoroczną edycję będę oglądał przede wszystkim w telewizji, jeżeli oczywiście czas mi na to pozwoli, ponieważ aktualnie przebywam w Rumunii na wyścigu, także też będę kibicował naszym reprezentantom przede wszystkim. Czego możemy się spodziewać? No przede wszystkim wielkich emocji kolarskich. Patrząc na listę startową, to wydaje mi się, że można powiedzieć, że najsilniej obsadzony wyścig zapowiada się od kilku lat, jeżeli chodzi właśnie o całą śmietankę <clears throat> kolarzy specjalizujących się w jeździe po górach, a także o sprinterów, którzy do Polski przyjechali.
Maciej Kurzajewski przygląda się temu wyścigowi od wielu lat. Maćku, to świetna promocja nie tylko kolarstwa, ale i Polski, to jedna sprawa, ale trzeba także przyznać, że Czesław Lang bardzo zdeterminowany w tym roku. Udało mu się pokonać te ograniczenia związane z pandemią i zaprosić wszystkich tych kolarzy, którzy będą stawali w szranki. Powiedz, na co my, kibice, przed telewizorami możemy liczyć?
Możemy liczyć na wielkie, wielkie emocje, co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Ten wyścig zamiast planowanych 7 etapów będzie rozgrywał się na przestrzeni 5 odcinków, gdzie rywalizować będą kolarze i to zagęszczenie, myślę, dodatkowo pozwoli nam poczuć największe i najlepsze emocje kolarskie, bo to rzeczywiście jest pierwszy po tej pandemicznej przerwie wieloetapowy wyścig tej najwyższej rangi UCI, kolarskiej Ligi Mistrzów, World Tourowy wyścig. I to, o czym Adrian wspominał, fantastycznie zapowiadające się nazwiska na liście startowej, sprawią, mam nadzieję, że na niczym nie straci 77. Tour de Pologne, a paradoksalnie może tylko zyskać. I my możemy zyskać dzięki temu, że te etapy spowodują, iż od początku, od pierwszego kilometra do ostatniego będziemy śledzić emocjonujące poczynania. My jako Telewizja Polska, która od lat pokazuje fanom kolarstwa nasz narodowy tour, oczywiście dołożymy wszelkich starań, by to widowisko w tej swojej sportowej części zostało pokazane tam najlepiej, jak tylko można. Będziemy starali się pokazywać etapy od samego początku do końca, więc proszę się przygotować od jutra przez najbliższe 5 dni na długie popołudnia z Telewizją Polską, z TVP Sport i z telewizyjną Jedynką i na emocje kolarskie na najwyższym poziomie. Nie tylko Czesław Lang to gwarantuje.
Oczywiście czujemy się zaproszeni, za chwilę dopytam o szczegóły tych transmisji, ale zanim, no to pytanie w stronę Leszka Szyszkowskiego. Mamy 5 etapów, zaczynamy na Śląsku, potem będzie nieco wyżej. Czy to prawda, że Tour de Pologne wygrywa się w Bukowinie, że to tam jest to najważniejsze, że to tam rozdaje się te koszulki, które później na finiszu są tak pięknie pokazywane podczas naszych transmisji?
Niesamowita sprawa, że tegoroczny Tour de Pologne wystartuje jako pierwszy po przerwie, po tej przerwie pandemicznej World Tourowy wyścig i właśnie wspaniały człowiek Czesław Lang, który jest ambasadorem Polski, kolarstwa, przygotował świetną trasę i rzeczywiście zawsze w kolarstwie decydują góry. Jak szybko jeżdżą po tych górach kolarze, wówczas są duże różnice. Mamy nadzieję, że nasz wspaniały Polak Rafał Majka pokaże tutaj ze swojej strony jak najlepszej strony i jest dobrze przygotowany. My chcemy, żebyśmy cała Polska mu kibicowała i żeby ten tegoroczny Tour de Pologne przeszedł do historii jako też kolejny raz wyjątkowy, bo to jest najpiękniejsza polska impreza i Czesław Lang, ten dyrektor sportowy, który był świetnym zawodnikiem, teraz jest dla nas takim wzorem, dla wszystkich trenerów, zawodników, że ta arena jest wypełniana. Świetna oprawa, świetna rywalizacja i też przede wszystkim znakomici kolarze.
Miejmy nadzieję, że w tym skróconym wydaniu tegoroczny Tour de Pologne będzie dla wszystkich kibiców niesamowitymi wrażeniami i rywalizacja będzie na wspaniałym poziomie. Zachęcamy do oglądania na trasach. Oczywiście zachowaniem tej wszelkiej ostrożności, żeby właśnie w tym zdrowym ciele zdrowy duch zwyciężał i żebyśmy tych ludzi, którzy gdzieś tam są w tym stanie niedoskonałej kondycji, no, uskrzydlali i żebyśmy byli tymi ludźmi, którzy sport no, wzmacnia wszystkie jednostki słabsze.
Te obrazki, które pokazujemy, motywują do tego, żeby rozważyć albo bieganie, albo kolarstwo w tej formie rekreacyjnej. Zachęcam, żeby tak zrobić dzisiejszego wieczoru. Wiem, że Maciej Kurzajewski to uskutecznia i bardzo dobrze, bo to śledzimy i się motywujemy. Maćku, wywołaliśmy Czesława Langa. 40 lat mija od jego triumfu podczas Tour de Pologne. Chwilę później zdobył medal Igrzysk Olimpijskich. To dla niego także zdecydowanie ważny rok. Ikona polskiego kolarstwa bez wątpienia. No i składając, że tak powiem, gratulacje na jego ręce, chciałem zapytać, czy Tour de Pologne bardziej promuje kolarstwo czy Polskę, twoim zdaniem?
O, myślę, że jedno i drugie. To jest znakomita reklama i promocja Polski. Od lat Tour de Pologne jest chyba jednym z najlepszych sportowych ambasadorów Polski na świecie, ale sportowo ten wyścig dostarcza nam też niezapomnianych wrażeń i sprawia, że kolarstwo jest coraz bardziej popularne no, wśród nas, Polaków. Ja też jeżdżę na rowerze i nie ukrywam, że to, iż raz wystartowałem w Tour de Pologne Amatorów, dla mnie było inspiracją i taką energią na kolejne miesiące, by wstawać rano, wsiadać na rower i rzeczywiście ruszać się po to, żeby być aktywnym. Wymiar sportowy i ten profesjonalizm, który będziemy oglądać za sprawą najlepszych kolarskich ekip świata, to jest jedno, a dwa, to jest inspiracja dla każdego z nas, że po prostu warto się ruszać, zwłaszcza w tym czasie, czasie pandemii, by być zdrowym, by jak najlepiej zadbać o siebie. Oczywiście, że to będzie inny wyścig niż te, które zostały rozegrane do tej pory ze względu na te wszystkie obostrzenia, ale a propos Czesława Langa, dyrektorowi 77. Tour de Pologne, już teraz należy się medal za to, że doprowadził do startu tego wyścigu, że ten wyścig jutro wystartuje, że będziemy oglądać 5 emocjonujących etapów, że udało się logistycznie to wszystko poukładać. Zawsze to było wyzwanie logistyczne, ale dzisiaj, kiedy trzeba odseparować każdą ekipę, zapewnić piętro w hotelu dla każdej ekipy, by się nie spotykali i mechanicy, nie tylko kolarze, ale i całe to zaplecze techniczno-szkoleniowe. Oczywiście wyścig będzie pozbawiony kibiców na starcie i na mecie, ale mam nadzieję, że ci, którzy kochają kolarstwo, zasiądą przed telewizorami i będą oglądać nasze transmisje, co bardzo serdecznie polecam.
Rzecz jasna będziemy polecali. Na zakończenie jeszcze w 30 sekund Adrian Kurek. Jak ten wyścig pozycjonowany wśród twoich przyjaciół zawodowych kolarzy? Jak oni cenią sobie zwycięstwa na etapach i zwycięstwo w klasyfikacji?
Cóż, no co mogę powiedzieć? W Polsce jest to największy wyścig kolarski, najbardziej prestiżowy, więc myślę, że <clears throat> sam start w tym wyścigu jest bardzo dużą mobilizacją i dużym zaszczytem. No cóż, no wyścig jest bardzo dobrze postrzegany zarówno w Polsce, jak i za granicą, także jakiekolwiek zwycięstwo na etapie, czy też jeżeli chodzi o walkę o klasyfikację generalną w wyścigu ranking World Tour jest bardzo dobrym wynikiem i myślę, że każdy o takim sukcesie marzy i nie każdemu jest to dane, ale tak jak mówię, jest to jeden z lepszych wyścigów, także trzymam gorąco kciuki za reprezentację Polski.
Niech